O, nie widzę.
Oj. Idę sobie przez las, szukam grzybów, patrzę, a tu taka dziewczyna na pniaczku. Oczy przecieram ze zdumienia. <laughs> Co ona tam szuka? Czyżby szukała na internecie kawalera? A zajrzymy. Coż to tam takie? Taka zajęta. Nawet nie zauważy, <laughs> kiedy jej serce jest kradne. <laughs> I komara ubiła. O chuj. No, czyli są komary w Niemczech. Ja myślałem, że nie ma. No, ale ten jeden na godzinę to idzie przeżyć tam. No, dwa. <laughs> O, teraz będzie You can dance. <laughs>
Jesteś najpiękniejsza, każdy o tym wie. Moje serce płonie, kiedy widzę cię. Jesteś najpiękniejsza, gdy całujesz mnie. Nie zabijam, nigdy nie
Jakie byście rekwizyty. To tu masz taka ala rurkę. <laughs> Dziewczyna z zapniaka. <laughs> Pokaże mi krzoka. <laughs>
Twój piękny uśmiech i oczu blask, gdy całowałaś pierwszy raz. Ciągle pamiętam ten słodki smak.
Właśnie na nią.
Jak mam zapomnieć, no powiedz jak. Jesteś najpiękniejsza, każdy o tym wie. Moje serce płonie, kiedy widzę cię. Jesteś najpiękniejsza, gdy całujesz mnie. Nie zabijam, nigdy nie skończy się. Jesteś najpiękniejsza, każdy o tym wie. Moje serce płonie, kiedy widzę cię. Jesteś najpiękniejsza, gdy całujesz mnie. Nie zabijam, nigdy nie skończy się.
Zostaw to drzewko. <laughs> To jest molestowanie. Ej, Henia, zgubiła okulary. I teraz będzie.
Seria druga. Zagubiona Jolanta w lesie, bez okularów. <laughs> Cześć. A to tak jak ci mówiłem, że ten wysysasz tę energię z drzewka czy co? <laughs>
Jesteś najpiękniejsza.
O.
Nigdy nie skończy się. Jesteś najpiękniejsza. Każdy o tym wie. Serce płonie. Najpiękniejsza.
Oj. A patrz, normalnie możesz. Kto to śpiewał? To wyślij mu to. Oficjalny wideoklip.